Hej diabełki! Na wstępie wiem, że pewnie większość z Was czeka na recenzję odcinka Unhappy Campers. Nie porzuciłam jej i dalej nad nią pracuję. Niestety prędko się nie pojawi, ale zapewniam Was, że nie będziecie rozczarowani. Jednak dzisiaj przychodzę do Was z czymś znacznie ciekawszym. Mianowicie Vivienne dnia 31 lipca opublikowała na swoim Twitterze post, w którym ujawniła parę ważnych informacji dotyczących drugiego sezonu, a dokładnie Viv podała tytuły przyszłych odcinków. Dzisiaj przyjrzymy się im wszystkim i podzielę się z Wami moimi teoriami i domysłami. Pierwsze co, to najnowszy przyszły odcinek Helluwy, czyli szósty epizod. Został zatytułowany Ups z emotką klauna, co sugeruje, że w tym odcinku może pojawić się ponownie Fizzarolli. Nie jest to w sumie wielkie zaskoczenie, jeśli pamiętamy, jak Viv 19 lipca na swoim Instagramie podzieliła się z nami uroczym zdjęciem Fizzaroliego. Wiem, że się powtarzam, ale trudno. Fizz wygląda na tym zdjęciu, jakby był w sypialni Asmodeusza i próbuje obudzić swojego chłopaka, wskakując na niego. Więc na pewno w najnowszym odcinku zobaczymy ponownie Fizzaroliego i Asmodeusa. Być może zobaczymy nawet parę scen z nimi z pierwszego i z drugiego zwiastuna. Dla przypomnienia, to są te sceny. Zastanawiam się też, czy zobaczymy ich problemy w związku. Skąd takie myśli? W pierwszym zwiastunie była scena, w której Fizz czyta artykuł o nich, w której Asmodeusz jest nazywany hipokrytą. To na pewno jakoś wpłynęło na Fizzaroliego, jak i zarówno na Asmodeusa. Pamiętam też, jak jakiś rok temu na oficjalnym Twitterze Hellowy był post zapowiadający dalsze losy Stolas oraz pary Fizzmodeus. Może nie wprost, ale mniejsza. W twicie było parę emotek. Emotka diabełka, serce i sowa, które oczywiście odnoszą się do Blitza i Stolasa. Kiedy? Kiedy? Ja się grzecznie pytam, kiedy będzie konkretny postęp? Były również emotki klauna, złamane serce oraz korona, które odnoszą się do Fizzaroliego i Asmodeusa. Nie muszę chyba mówić, że symbolizują one, że coś się między nimi popsuje. To w sumie strasznie szkoda. Mieliśmy mało okazji, aby ich razem zobaczyć. Jak na razie jeden odcinek. I wygląda na to, że to kwestia czasu, kiedy będzie koniec tej parki, bo coś złego się wydarzy. Nie mówię, że od razu, bo wygląda na to, że w tym sezonie będzie o wiele więcej Fizza niż się spodziewałam. Viv powiedziała, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, dwa ostatnie odcinki roku to oba odcinki Fizza. Brzmi ciekawie, prawda? Wracając jednak do Asmodeusa, zastanawia mnie to, co próbował powiedzieć Fizzaroliemu. O co mogło chodzić? Czy chciał pogadać o tym artykule? Może o Blitzo? Dobra, z tym Blitzem to może i przesadziłam, ale może to właśnie przez niego będzie to przysłowiowe ups. Może wpakuje Fizza w jakieś kłopoty, albo próbując go przeprosić, coś jeszcze bardziej popsuje. Dalej mamy siódmy odcinek, który nazywa się Wspaniały specjalny muzyczny środek sezonu Mamona z udziałem Fizzaroliego.
Wątpię, żeby odcinek tak się nazywał, ale jak wskazuje tytuł, wystąpi w nim Mamon. Demon i władca kręgu chciwości, bożek fortuny oraz nieuczciwie zdobytych pieniędzy. Jeden z siedmiu książąt piekła reprezentującego grzech chciwości oraz właściciel parku Lululandu. Medrano zapowiadała nam go już w Wigilię zeszłego roku, czyli dość dawno. Myślałam wtedy, że ma trzy ręce, ale nie zauważyłam tej czwartej. Mój błąd. No ale mniejsza o to. Z pierwszego zwiastuna wiemy, że odbędzie się koncert, na którym Mamon będzie występował. Nie wiem jak wy, ale mam wrażenie, że piosenki w tym sezonie są zdecydowanie na wyższym poziomie niż w pierwszym. Tak więc liczę też na jakąś mocniejszą nutę w tym epizodzie. Mogliśmy nawet zauważyć, że wiele demonów podczas jego koncertu pokazuje znak Devil Horns, więc może być w klimacie You Got The Power z epizodu Unhappy Campers. Pewnie na tym koncercie Fizz ponownie spotka Blitza i poznamy więcej szczegółów z ich wspólnej przeszłości. W jednej ze scen Blitz wygląda, jakby otworzył serce przed Fizzem i jakby przepraszał go za swoje błędy i za to, że był złym przyjacielem oraz partnerem. Jednak Fizz wygląda, jakby w ogóle się tym nie przejmował. Vivienne z jakiegoś powodu podkreśliła, że ten odcinek będzie specjalny. Nie wiem, czego możemy się po nim spodziewać, ale bez wątpienia to będzie wyjątkowy epizod. Dalej mamy ósmy odcinek zatytułowany Pełnia Księżyca. Opcje są dwie. Albo odcinek będzie mieć coś wspólnego z Blitzem i Stolasem, którzy zawsze się spotykali w pełni księżyca przez tą beznadziejną umowę, albo będzie mieć to jakiś związek z Luną. Osobiście wolę, by w tym odcinku ponownie pojawił się Stolas, bo jestem ciekawa, jak się czuje po ataku Strikera. Może właśnie zobaczymy go, jak jest jeszcze w szpitalu. Ponownie posłużę się Instagramem Vivienne, bo dnia 14 czerwca Viv podzieliła się z nami zdjęciem rannego Stolasa. Znaczy, teraz nie mam pewności, czy on dalej jest w szpitalu, czy jest chory, czy jest po wspólnym wieczorze z Blitzim? <clears throat> Jednak z drugiej strony, gdyby Luna też się pojawiła w tym odcinku, to bym nie narzekała, ponieważ dawno jej nie było na ekranie. Następnie mamy epizod 9, który został zatytułowany Wycieczka z przeprosinami i emotka z dwoma browarami. Sorry za rym. Dobrze wiemy, że lista osób, które Blitz mógłby przeprosić, jest strasznie długa. Ale Fizza chyba możemy spokojnie wykluczyć, ponieważ wątpię, żeby tak często pojawił się w kreskówce. W końcu najpewniej będzie w dwóch odcinkach pod rząd. Tak więc może będzie mieć okazję przeprosić Verosikę, Barbie lub Stolasa. Ale Barb chyba też możemy wykluczyć z tego kręgu, bo w końcu już z nią próbował w ostatnim odcinku. Ale skoro Fizz pojawi się dwa razy pod rząd, to może i Stolas by mógł. Jednak nie ukrywam, że gdyby spotkał się z Verosiką, to byłoby to chyba najbardziej interesujące. Po pierwsze, fajnie byłoby ją ponownie zobaczyć, a po drugie, serio ciekawi mnie, jak wyglądał ich związek oraz chcę poznać więcej szczegółów ich rozstania. Jak na razie poznaliśmy historię z punktu widzenia Verosiki, ale może jest w tym jakieś drugie dno? Może ona też ma coś za uszami. Ciekawi mnie tylko, co skłoniło Blitza do zmiany i do zakopania toporu wojennego. Może to przez ponowne spotkanie z Fizzem? No chyba że sytuacja go do tego zmusi. Albo ktoś?
Dalej mamy odcinek 10, Ghost Fuckers. Przez tytuł podejrzewam, że odcinek mógłby mieć swoją premierę w Halloween, ale nie mam pojęcia, co by tam mogło się dziać. Czy grupa będzie walczyć z jakimś duchem? Wiem, że to dziwnie brzmi, ale w pierwszym oficjalnym odcinku Murder Family mogliśmy zobaczyć na panelu z przyciskami w biurze Blitza przycisk właśnie z podpisem duch. Ciekawe, nie? A może to będzie jakaś parodia pogromców duchów? Albo ponownie dostaniemy zlecenie w świecie ludzi? Następnie mamy dość zagadkowy odcinek 11, czyli Mastermind. Można to tłumaczyć na wiele sposobów, na przykład jako geniusz lub mistrz umysłu. Nie wiem, o czym może być ten odcinek, ale strzelam, że może dowiemy się w nim czegoś nowego o rodzinie Blitza oraz jego traumatycznej przeszłości. Albo może mieć to związek z jakimś silnym demonem, na przykład Overlordem, a to z kolei może prowadzić do kolejnego antagonisty w serii. Ostatni odcinek, czyli ten finałowy, brzmi Sinsmas, co może być grą słowną od Christmas. Więc wygląda na to, że w końcu dostaniemy odcinek o tematyce świątecznej. Ciekawi mnie, czy zespół podejdzie do tematu od strony religijnej ze wszystkimi tradycjami i zwyczajami świątecznymi, czy od strony korupcyjnej. Chyba że dostaniemy odcinek z poprzekręconymi tradycjami, tak jak jest w wielu odcinkach kreskówek dla dzieci, tylko w bardziej hardkorowej wersji. Ale zaraz.
Wait a minute!
Vivienne w jednej ze swojej starszej, ale niezwykłej animacji Holidays, oprócz ducha Halloween i Bożego Narodzenia, przedstawiła nam również Krampusa. Ale kim on jest i czemu o nim wspominam? Jest to demon z austriackiego i niemieckiego folkloru, który był uważany za przeciwieństwo świętego Mikołaja. Zawsze jest odziany w zwierzęcą skórę oraz jest opleciony wieloma łańcuchami. Nosi wielką demoniczną i obrzydliwą maskę potwora z rogami. Swoje święto Noc Krampusa obchodzi 5 grudnia, dzień przed Mikołajkami. Podczas gdy miły pan z białą brodą i w czerwonym stroju nagradza wszystkie grzeczne dzieci prezentami, on te niegrzeczne obdarowywał węglem, zaś te najgorsze dzieci bije, przyciąga do swojego legowiska albo i nawet do samego piekła. Istnieją również przesłania, że miały pojawiać się w domu dzieci razem ze świętym Mikołajem, po czym obaj czytali spisane winy dziecka i decydowali, który z nich zajmie się malcem. Tak więc Vivienne ma niezłe pole do popisu, jeśli chodzi o tego demona. Nie mam pewności, czy się pokaże w tym odcinku, ale chyba nie muszę mówić, że byłoby to coś bardzo interesującego, ciekawego oraz nowego. Do tego nie byłby to pierwszy raz, kiedy Viv wraca do swoich starszych animacji i na nowo je ożywia w swojej obecnej serii. Pierwsza była Bee, która łudząco przypominała JJ z animacji Dying. Poza tym dostać horror na święta to dopiero niezły prezent. Znaczy wiem, że Viv nie będzie trzymać się demonologii 1 do 1, ale to nieważne, jak go przedstawi. Czy jako brutalnego, czy jako milutkiego demona, jak w animacji Holidays.
Tak więc cieszę się, że Vivienne ujawniła nam tytuły reszty odcinków tego sezonu i wygląda na to, że wszystkie zapowiadają się niesamowicie. Teraz znamy mniej więcej dalszą fabułę drugiego sezonu i wiemy, jakie wątki mogą zostać poruszone. Wiemy, że będzie parę luźnych odcinków oraz parę niezwykle emocjonalnych. Wiemy także, że do końca roku Viv chce wydać dwa odcinki Fiza. Tak więc jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to sezon drugi zakończy się w grudniu przyszłego roku. Teraz jestem jeszcze bardziej podekscytowana niż kiedykolwiek. Nie mogę się doczekać tych wszystkich odcinków, ale chyba w szczególności finału. Mam nadzieję, że pojawi się w nim Krampus. A jeśli wy macie swoje własne teorie lub przemyślenia, to odsyłam was do komentarzy poniżej. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Na razie, diabełki!